Cześć, witam Was w niedzielę, który to dzisiaj dwudziesty drugi listopad, siódma rano, piętnaście po siódmej. A coś tak z podwórza ponagrywam. Pusto, pusto się zrobiło. Tutaj stała kosiarka bijakowa. Nie ma kosiarki, tylko cień po niej został. Tutaj była łyżka, chwytak od Atlasa. Nie ma. Ramię tylko od Atlasa zostało. <clears throat> Tu na paletach już nawet nie pamiętam, co tutaj było. Nie wiem. Aha, tu był silnik od Volvo ze skrzynią i skrzynia biegów od Audi. Też nie ma. Tutaj to jakieś chyba deski były, czy coś takiego. Tu była łyżka, ten chwytak do szczelinowania nie ma. Tutaj stał chwytak ten do K M-ki linowy. Tutaj <coughs> była łyżka, te pięć pazurów, taki ten polip, to tylko blachy z tego zostały. Też nie ma. Obciążniki tylko zostały. A, tu jeszcze, tu jeszcze tak żmijka do zboża stała. Żmijki też już nie ma. Mało tego, Atlasa nie ma. Tu koparka stała. To też tylko ślady po kołach zostały. O, tu, tu i z tyłu od pługa wygniecione. Nie ma Atlasa. Tu sześćdziesiątka stała. Nie ma sześćdziesiątki. Tylko Iveco stoi, miejsce się zrobiło. Pod wiatą Sprinter stoi. John Deere'a też nie ma. Pójdę jeszcze kotu dam jeść. To śruba to siedzi na tym, na koparce. Idzie sobie z koparki. Chodź się tu pokaż. Tutaj to chociaż koparka została. Cześć, przywitaj się. Kurde, jedną ręką to ja tego tu... Dobra, chwilę tam się patrzy gdzieś, nie wiem nawet gdzie. Na palenisko od pieca, które już chyba drugi rok... E, bo kamerę zwalisz. Się tu łasi. Palenisko chyba już drugi rok. Szamot łata mi. Nie mogę tego zrobić. Nie mam kiedy i zacięcia na to nie mam. <coughs> Dobra. Kot sobie je.
Aha, to idziemy od razu do ryb zajrzę. Słońce, słońce dopiero wstaje. Jest, mówię, tam z piętnaście po siódmej. Przed chwilą to to jeszcze ciemno było. Po siódmej. To stalowego live'a pooglądałem trochę. O, tutaj też ciemno. U stalowego live'a pooglądałem. Jeszcze tam jakieś filmy. Aha, Adam, Adam z cztery C X-a z Jejki yy, pompę do regeneracji wywalił. Tutaj mam ikrę dzisiaj, dzisiaj będzie solona. Aha, ktoś pytał maszynę do wybierania ikry. Po soleniu nie mam i nie wiem, czy to w ogóle kiedykolwiek się dorobię czegoś takiego. Tutaj mamy mniejszą rybę. <coughs> Tu mamy ciut starszą. Te się lęgły, nie wiem, tam szesnasty, osiemnasty chyba październik. <coughs> To tutaj czeka na mycie. Zresztą siatki będę musiał powklejać drobniejsze. Tutaj mamy ikrę, która się zaraz będzie lęgła. Też dzisiaj muszę policzyć, bo ona jeszcze nie policzona, ile tego jest sztuk. No i dobra. Tyle, tyle na dzisiaj z tego. Z podchowalni i z wylęgarni. Idziemy dalej. A, też ktoś się pytał yy, myjkę jaką mam. Ale to pewnie u mnie. Dobra, to napiszę, bo to kurde nie u mnie pod filmem, tylko u Łukasza. <clears throat> Karcher H D S osiem dziewięć pięć. Pewnie z dwadzieścia lat ma albo ponad. I ciągle robi robotę. Ile mamy stopni dzisiaj? No niecałe, niecałe pięć stopni. Ale wiatr trochę taki kurde zimny. No i dobra, tu mam o drzewa, to już chyba pokazywałem, że mam takich tam samosiejów spod domu. Dęby jakieś tam inne. <clears throat> To muszę wysadzić. <clears throat> O ludu. Tutaj, gdzie te płyty, stała przyczepa mała, co z tym kołem do roboty, przyczepy nie ma. Tu był cyklop, cyklopa też nie ma. Niskopodwoziówka została. Jakoś zaraz po niedzieli, może jutro nawet uda się, to pojadę. Koparkę przywiozę i koparkę chyba tutaj przywiozę. Chciałem zostawić na pstrągarni, ale tu przywiozę. No i tutaj tak samo. Ten zbiornik został, a przyczep tych od agregatu też nie ma, i tej szerokiej, i tutaj po tej wąskiej to, znaczy na wąskich kołach to też tylko ślady zostały, że no i tyle. No i H L ka tam została, a tak to pusto na placu. Kabina, kabina jeszcze została, ale kabiny może też nie będzie. Tutaj muszę wziąć piłę, wystawić sobie tarczówkę i to drzewo pociąć, bo nie wiadomo, zima długa. Skrzyniopalety puste stoją, a czymś będzie trzeba palić. No i dobra. <clears throat> To. Aha, i tutaj, tutaj też rębak stał. No i rębaka też nie ma. O, tutaj, tutaj sobie rębak stał w narożniku. Także <clears throat> u rybaka na placu się bardzo pusto zrobiło. W garażach tutaj to śmietnik tak jak był, bo to tutaj ciągnikiem czy koparką bym się i tak nie zmieścił do tego. Nie mogę się przyzwyczaić, że tyle miejsca. Dobra. To trzymajcie się zdrowo, cześć.